Co jest dla nich najważniejsze?
Teraz rodzina.
Na chuj napierdalasz te drzwi, psychopatko jebana, zajebać ci kopa kurwa w łeb!
Nice, kurwa. Chłopak, ty. Dzik Izaka.
Nie! Co? Nie!
Ja. Nie! Co ty zrobiłeś?
Ale zdążyłbyś przecież.
Łatwo.
Fuck, stary. God, what the fuck, Simple? That was fucking insane. What the fuck?
Ktoś idzie.
Bieje na north, N.
Kład, kład, kład.
A po chuj nam. LOL. <laughs> Stań, muszę się skillować, kurwa.
Automatyczną, ale oczywiście cały czas AWP, Alu trzeci frag, może będzie czwarty, Alu szansa na Ace'a!
Alolololo!
Dokładnie!
A gość napisał, ciukaj kurwo.
Muszę zaznaczyć język polski.
Dobra, idziemy do innej, bo taka jest przypierdolona. Co?
Jak ona chyba manekin, kurwa.
Czekaj, ja szukam jakiejś typiary, kurwa.
Wydaje mi się, że na spodku słyszymy w tym momencie Virtus Pro.
Tak jest, bo oczywiście jesteśmy w Polsce, kibicujemy Polakom. To
Jasne, ale <laughs> myślałem, że w pewnym momencie polska publiczność pomyliła zawodników, czy to Face, czy to Astralis z Virtusami, ale...
A sam to gdzieś tam pewnie przed kompem.
O kurwa, lanowy.
Brawo!
Kurwa, to był taki grzyb, kurwa.
Czemu ty z auta wysiadłeś?
No bo ja wysiadłem. Jedź, szukaj policyjki, ja będę...
Dostałem, kurde, ruki guzik, prawda. <laughs> Ej, że ja tego nie nagrałem!
Nie drzewo!
Jeszcze jeden. Nie.
No, dawaj.
Pod B1.
Dawaj.
To niezły skan, kurwa, gościu zajebał.
Nie mieli flesza.
Dzisiaj tylko, już normalnie trenujesz. A co masz teraz za ten? Za turniej?
Teraz The Cash.
Tak mi brakowało tej gierki. Uhuhu! <laughs> Wracamy do gry.
Drewno też mam. <laughs> Może jak nie znajdziemy to.
Otwieramy drzwi, a gościu wpisał killa.
Ja nie mogę.
No ale tego raczej nie wyrzuci pod siebie, chyba że będzie kryzysowa sytuacja. Dupri, kolejny frag! Dupri niezwykle blisko, ale z drugiej strony Niko. Wiemy, że Niko potrafi, Dupri sprytnie, ależ ładne fragi Dupri!
Stoimy sobie w piątkę. No nie wiem, z kim wtedy stałem i idzie gościu taki, patrzy na nas, sobie trzyma Sprite'a i tak się patrzy na nas. Idzie z tym Sprite'em i odkręca go, odkręca go i cały wywalił ten Sprite na niego, nie? I tak się leje, on tak sobie idzie. On wie, że to się stało. A że niby przypału nie było. On wie, że ten Sprite cały wywalił, na nie, tutaj cały mokry, nie? Cały, to ciągle tam leci, nie wybucha ten Sprite. On dalej idzie jakby nic, nie, to było takie, no szkoda było go, ale on tak nie chciał na siebie zwracać uwagi, że się cały oblał, nie? A tu cały mokry był, nie? Cały, cały, cały Sprite wywalił na niego, nie?
Została włączona ochrona.
Ty niedźwiedź mnie upierdolił. O kurwa!
A mówiłem, że zaczęły chodzić.
Ale dajmy mu szansę, Dupri teraz zafleszowany, Dupri, no właśnie, jest ten pierwszy frag, może będzie kolejny Dupri, o to mi właśnie chodziło! Dupri po raz czwarty i to jest 4 na 1, Dupri jest ace, to jest 5 fragów, o tym właśnie mówiłem!
No to jest coś niesamowitego, ja...
Ale najdobry. Nie trafił go, co?
Nie wiem, ale kurwa, o, już było.
Trzech sobie, ja bym sobie...
I ostatni od...
Kurwa,